Dzień dobry, witajcie moi kochani. Dla Was oczywiście ciąg dalszy Tarot Express. Możecie wybrać sobie grupę kart jako odpowiedź na Wasze pytanie, dokąd zmierza nasza relacja, nasz związek. Może tutaj jest pięć grup kart. Jedna karta jest z tarota, druga jest z talii celtyckiej, celtyckich orakli, trzecia talia jest szeptów duszy. Pokażę Wam może te talie. To jest ta jedna talia z szeptów duszy, druga talia jest celtyckich orakli, a trzecia talia, gdzie ja mam tutaj Shadowscapes Tarot. Więc wybierzcie sobie jeden obiekt, grupę kart. Tutaj mam aniołka, tutaj mam mój pierścionek, właściwie moją obrączkę, tutaj jest Ganesha, tutaj jest różowy kwarc, a tutaj jest magnes na lodówkę z kapłanką z tarota, więc wybierzcie sobie, którą grupę kart chcecie, a ja zaraz już teraz na bieżąco będę odsłaniała te karty i o nich odpowiadała. Więc jeżeli jeszcze nie jesteście gotowi, zatrzymajcie film i dopiero potem go odtwórzcie. Jedna karta z tarota opisuje, tak, dokąd zmierza Wasz związek. Karta z talii celtyckiej będzie mówiła, yy, będzie dawała Wam radę, a trzecia karta z szeptów duszy to jest yy, inspiracja yy, od Waszej duszy czy przewodników duchowych dla Was. Ok, odsłaniam karty. Najpierw aniołek. Jakie mamy tutaj karty? Mamy tutaj szóstkę mieczy, praktyczną intuicję i obfitość. Więc tak, wasz związek dokąd zmierza? Musicie uważać, dlatego że w związku może być zbyt dużo milczenia albo każdy sobie rzepkę skrobie. Więc jeżeli nie um, skupicie się na zacieśnieniu więzi, to może się okazać, że po prostu um, rozjeżdżacie się. Będziecie się rozjeżdżać, każdy będzie miał swoje sprawy i będzie, nie będzie ciepła między wami, czyli wiecie, emocji. Będą tylko um, jesteśmy, bo jesteśmy. Praktyczna intuicja karty daje Wam radę taką, żeby cofnąć się wstecz i zobaczyć, czy czasami początek, nie powiem, że to jest kłopot, tylko początek właśnie takiego mijania się z partnerem nie miał czasami miejsca od wiosny roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, czyli tego roku. I może były pierwsze symptomy, potem wiecie, było lato, więc może nie zwracało się na to uwagi i dopiero teraz jesienią coś takiego wychodzi. Więc ta praktyczna intuicja mówi o tym, żebyście właśnie wykorzystali w praktyce czy zacieśniania relacji to, jak było kiedyś i co spowodowało, że rozjechaliście się trochę. I jeszcze przy okazji, jeżeli będziecie czuli, że musicie zrobić to i to, a to jest wbrew rozsądkowi, to zróbcie to, bo praktyczna intuicja, karta praktycznej intuicji mówi o tym, że musimy nasz, to, co czujemy, to, co mówi nam, nie wiem, znaki, jakie dostajemy, musimy od razu w praktyce wdrożyć w rzeczywistość, czyli w praktykę. Nie czekać, jak się rozwinie, może tak, może nie tak. Od razu po prostu to, co czuję, co mi się wydaje, czy nie wiem, o czym śniłam, o czym podszeptuje mi dusza, albo ktoś tam inny, czy coś innego, od razu um, wdrażać w praktykę. I karta szeptów duszy inspirację daje Wam. Obfitość powinna wrócić, ponieważ dużo w Was jest emocji. Obfitość jest również czakrą sakralną, związana z czakrą sakralną, czyli karta szóstki mieczy mówi o tym, jest zimno między nami, czyli nie płonie ogień. Wiecie, co mam na myśli? Więc e, karta obfitości czakry sakralnej mówi o tym, e, my mamy tą obfitość w sobie, czyli potrzebę e, kontaktu również fizycznego z drugim człowiekiem, ale coś nas powstrzymuje, więc może, słuchajcie, to nie jest nigdy dobry pomysł, żeby zaczynać od nowa właśnie od y, tylnej strony, ale być może y, ta karta nie pojawiła się tu przypadkiem, że to spowoduje, że ponownie wróci bliskość między Wami, tak? Więc spróbujcie tak postępować, przynajmniej spróbować, jeżeli nie macie innego swojego pomysłu. Dokąd zmierza relacja u osób, które wybrały mój pierścionek, moją obrączkę? Mamy tutaj dziewiątkę monet, e, e, idź z prądem, biegnij z prądem, płyń z prądem i wnętrze. E, czyli tak, e, dziewiątka monet nie jest sparowana. Dokąd zmierza Wasz związek? Przyjrzyjcie się związkowi, jak on wygląda teraz. Jeżeli jest nieformalny, tak, to y, zobaczcie, czy nadal Wam jest dobrze mieszkając razem, czy na przykład y, jeżeli mieszkacie razem, czy nie robicie osobno niektórych czynności. Y, ale generalnie jest tutaj bardzo, nie powiem, że dużo uczuć, tylko dużo y, zaufania do drugiej strony. Natomiast jeżeli nie mieszkacie razem, to nie sądzę, żeby ta sytuacja się zmieniła. I ta karta daje Wam radę płyń z prądem, czyli jeżeli pojawi się okazja, żeby Nie żeby przycisnąć partnera, partnerkę, tylko żeby zacząć rozmawiać o tym, albo e, okazja do tego, żeby na przykład obniżyć koszty mieszkając razem, to jest argument, to, to e, tak. I e, karta podszeptów duszy, szeptów duszy dawa, daje Wam radę insight, czyli ona jest powiązana z czakrą um, e, serca, więc e, dowiedz się, czego naprawdę chcesz. Bo słuchajcie, te karty może mówią o tym, mogą też mówić o tym, że jestem z kimś, bo jestem, żeby nie być sam, ale tak naprawdę mogę chcieć czegoś innego. Więc e, e, wy, nie wasz partner, wy zastanówcie się, czy rzeczywiście tego chcecie i co mówi wasze serce. Bo jeżeli na przykład wasze serce, e, albo nie, wasz rozum mówi wam, e, będziemy razem, a wasze serce mówi, nie do końca akceptuję tego człowieka, to przysłuchu, przysłuchajcie się temu, co mówi serce, bo um, tu nie chodzi o to, żeby, wiecie, była walka e, rozumu z sercem, tylko żeby e, zaakceptować swój wybór, nawet jeżeli byłby rozsądny, i potem nie cierpieć z tego powodu. Rozumiecie? I nie być rozczarowanym. Czyli e, właśnie w tą stronę wasz związek zmierza. I teraz Ganesha. Dla osób, które wybrały Ganeszę, mamy czwórkę kijów, inspirację i transformację. Dokąd zmierza wasz związek? Ten związek sądzę, że nie będzie sformalizowany, albo obydwoje się na to zgodziliście i nie chcecie formalizacji, albo jeżeli mieszkacie razem i już jesteście po formalizacji, to ten związek będzie otwarty, w tym sensie, że będziecie mieć dużo znajomych, zawsze będzie się coś w tym związku działo, mnóstwo własnych hobby, przenikanie się dwóch światów, waszego i partnera, dużo do opowiadania, bardzo dużo energii takiej, wiecie, inspirującej. Zresztą tutaj też jest karta inspiracji i bardzo dużo wspólnych też tematów, wspólnych przedsięwzięć i tak dalej. Karta, karta inspiracji sugeruje, słuchajcie, zimę, więc może zima będzie dla Was, nie powiem, że przełomowa, chociaż ta karta może sugerować, że może być przełomowa, ale może być istotna. Postarajcie się, żeby tak atrakcyjnie było między Wami zimą, jak w ciepłych porach roku. Czyli nie zasiedźcie się, nie, um, Nie, nie gnuśnijcie, że tak to nazwę. E, e, stymulujcie się intelektualnie nawzajem. E, podsuwajcie sobie interesujące na przykład książki albo interesujące artykuły, cokolwiek. E, chodźcie do kina, spotykajcie się z przyjaciółmi, e, żeby nie było stagnacji i podszepty waszej duszy z tej talii, co mówią wam karty, em, zmienia się coś w was. Czyli e, to będzie powolny proces. E, ta karta ma związek z czakrą korony, więc coś e, e, zmienia się w was, nie że zmienia się w związku, tylko zmienia się w was, bo może wchodzicie na wyższy poziom wewnętrznego rozwoju, dojrzałości i po prostu em, dlatego może ta zima będzie dla was e, ważna, ta pora zimowa dla waszej relacji, związku, bo będziecie chcieli na przykład partnera ciągnąć w górę, a nie żeby było cały czas na tym samym poziomie, tak? Więc e, bardzo istotny czas dla Was, jako dla pary, bardzo istotne e, nie trudności, nie wyzwania, tylko po prostu z uśmiechem e, i skocznie przez życie, e, wznosząc się wyżej, tak? Jako relacja. Teraz mamy kartę kapłanki, to znaczy nie kapłanki, tylko magnes z kapłanką. Dokąd zmierza Wasza relacja? Do deklaracji przede wszystkim. Jeżeli jesteście związkiem nieformalnym, to mogą zdarzyć się oświadczyny albo możecie spodziewać się oświadczyn, że właśnie to do tego zmierza i formalizacji. Jeżeli nie chcecie formalizować swojego związku, to jest między Wami głęboka więź i porozumienie, tak? Emocjonalne, więc nie ma tutaj żadnych um, niespodzianek, wszystko jest ok, jesteście też ze sobą połączeni. I tutaj karta dla Was, e, błogosławiony wzrok, mówi o tym, to znaczy ona jest dwuznaczna, więc albo powiedziałabym, że jeżeli macie różowe okulary jeszcze na nosie, to w pewnym momencie te okulary Wam spadną i nie bądźcie zdziwieni, jak zobaczycie nagą prawdę i rzeczywistość. Żebyście nie byli zszokowani, bo pamiętajcie, że nawet jeśli kogoś kochamy, ktoś kocha nas, to to nie oznacza, że ktoś nie ma wad. Ma te wady, tylko poprzez nasze zakochanie, emocje tego nie widzimy, ale jak przychodzi rzeczywistość, to właśnie te różowe okulary spadają nam z oczu. I o czym mówi jeszcze druga wersja tej karty? Mówi o tym, żebyście nie... E, e, żebyście pamiętali o rzeczywistości, że miłość, owszem, to jest ważne, natomiast praktyczna strona życia i patrzenie rzeczywiste również materialne, dalekosiężne na Wasz związek też jest ważne, żebyście patrzyli w tym samym kierunku i chcieli tego samego. I karta połączenia jako podszepty Waszej duszy, informacja do Was to jest, nie do Waszego partnera, tylko do Was, jest związana z czakrą korzeni ziemi, czyli nasze korzenie, nasza czakra korzenia jest podłączona do czegoś większego, do większego systemu i to jest ten większy system, to jest ta czakra korzenia generalnie ziemi. I Wy jesteście podłączeni do tego, także postarajcie się, żeby Wasza relacja była trwała, tak? Zaczyna się od miłości, idzie to przez rzeczywistość i jest trwała. Czy formalna, czy nieformalna, nie ma znaczenia. Po prostu aby, abyście Wy i Wasz partner dbali o trwałość, stabilność, stałość tej relacji i żebyście czuli się częścią czegoś większego. Na przykład e, e, rodziny partnera albo partner częścią również Waszej rodziny, to wtedy e, macie również powiązania i macie wspólne cele, tak? Czyli bardzo y, dobra odpowiedź, rokująca i taka y, rozwijająca, że tak to nazwę. I teraz różowy kwarc. Dokąd zmierza Wasza relacja? Dziewiątka pucharów. Y, tutaj mamy y, ochronę sił wyższych i przynależność. Dziewiątka pucharów mówi o bardzo mocnym połączeniu emocjonalnym. Czakra serca jest bardzo otwarta. To jest czakra korzenia, tak? Natomiast tu się pokazuje czakra serca, czyli czakra korzenia, korzenia razem z czakrą serca, a tutaj jest czakra e, e, korony. E, te trzy czakry bo, powinny intensywnie pracować, albo Wy powinniście intensywnie pracować nad otworzeniem tych czakr, żebyście e, czuli przepływ. Przepływ miłości między sercem waszym a sercem partnera, e, przywiązania, znaczy przynależności, nie przywiązania, tylko poczucia przynależności jeden do drugiego, tak, i drugi do pierwszego, że jesteście w tym miejscu, w którym chcecie być, z tą osobą, z którą chcecie być, czyli um, we właściwym miejscu jesteście i macie jeszcze ochronę sił wyższych, czyli wiecie, ta ochrona sił wyższych może mówić e, e, ogólnie, ale też dosłownie o e, relacji, która będzie e, sformalizowana w świątyni, ale może mówić też o tym, że nawet jeżeli nie będzie sformalizowana, to tak jakby macie błogosławieństwo sił wyższych, tak? I um, Macie wspólne plany, macie wspólne cele, dobrze Wam jest ze sobą, wygodnie przede wszystkim. Czyli nie jest tak, że zakładam maskę przed moim partnerem, partner przede mną, bo chcę się pokazać z jak najlepszej strony. Po prostu jest między nami ciepło, czujemy się dobrze w swoim towarzystwie, czujemy tą właśnie przynależność i jeszcze czujemy, że coś nas prowadzi. Czyli słuchajcie, to było wszystko. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego filmu. Osoby, które są pierwszy raz na moim kanale, bardzo Was proszę o subskrypcję i komentarz oraz zapraszam Was do oglądania innych filmów. Nagrałam bardzo dużo filmów dotyczących miłości jesienią dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Dziękuję Wam serdecznie i do następnych filmów.